A co ta zmiana e, polityczna we Francji oznacza dla Europy i dla Polski? Oto opinie ekspertów.
Hollande jest jednak traktowany przez rynki, myślę, że z większą nieufnością. Zobaczymy, jak w praktyce będą wyglądały tego pierwsze dni, no bo to jest najważniejsze. W deklaracjach jest kilka punktów, które budzą niepokój, natomiast wszystko zależy od tego, w jaki sposób oczywiście w tej chwili te deklaracje wyborcze, które są ogólne, zostaną przełożone na praktyczny program.
Nie wiadomo, co z tego programu Francois Hollande zre- zrealizuje, czy on traktuje ten swój program na serio, bo wcześniej mogło się wydawać, że to jest takie podbijanie stawki. No kto kogo przelicytuje. Obaj gracze, i Sarkozy, i Hollande, grali bardzo wysoko i bardzo ostro. Hollande obiecywał nieprawdopodobne wydatki socjalne, tworzenie tysięcy miejsc pracy. No to nie są rzeczy, które się staną z dnia na dzień.
Dzisiaj można byłoby powiedzieć Francuzom bonjour tristesse, czyli witaj smutku. W kampanii wyborczej wiele rzeczy zostało pominiętych. Dzisiaj ulica francuska prawdopodobnie w miarę upływu czasu będzie się powoli stykać z rozmaitymi koniecznymi wyrzeczeniami, o których Hollande i Sarkozy milczeli podczas kampanii wyborczej.